Siemanko, z tej strony ja, EnduroOski. Dzisiaj nagrywamy kolejny odcinek z Survivala Przygody. Nie zapomnijcie o subskrypcji kanału oraz łapeczce. No i co? Zapraszam do oglądania. Intro, nie? I jesteśmy po intrze. Jest to świąteczny odcinek. Dokładnie nagrywam ten odcinek we, w dzień Wigilii, dwudziestego czwartego grudzień. Także chciałbym wam, widzowie, wszystkim widzom życzyć wesołych świąt, zdrowia, żeby wam spod stołu karp nie spił, radości oraz żebyście się nie martwili życiem. No i sobie, sobie, co sobie zapragniecie, nie? Dużo prezentów i wszystkiego. Oczywiście, jak widzicie, jak odcinek na wigilijny, to oczywiście musi być tekstur paczek świąteczny, że wszędzie nasypało śniegu. Nawet shaderki są do tego. Tak się fajnie to zrobiło. Myślę, że coś tam jeszcze wykminimy dzisiaj. Wiadomo, dawno nie było odcinków. Od razu wam mówię, kolejny odcinek poza tym będzie z C S A jeden na jeden, bo miałem wam przekazać już to dawno, ale w ostatnim odcinku, który gdzieś tutaj się pojawi, dziękuję wszystkim za wbicie łapek w górę. Tam chyba dwanaście mówiłem, no to w, z tego co widzę wbiliście. Mówiłem dziesięć, piętnaście, coś takiego, a wbiliście dwanaście, także dziękuję wam bardzo. Strzał dla was, żółwik. No i lecimy dalej, nie pierdzielimy się z akcją. Myślę, że może coś tam w tle słychać, jak coś to montażysta, montażysta po prostu to wyciszy, bo tam u mnie w tle słychać parę osób. No oczywiście przygotowania wigilijne. A ja właśnie dla was nagrywam świąteczny odcinek we Wigilię. Jak to tradycja oczywiście wigilijna, świąteczna. Kevin, Kevin sam w domu. <laughs> To tradycja to Kevin jest oglądanie. Napiszcie w komentarzach wszyscy widzowie, kto będzie, kto oglądał Kevina we Wigilię. Bo akurat ten odcinek, który wbije, wbije on w piątek, najprawdopodobniej, tak myślę, jak się montażysta wyrobi. Oczywiście wy mnie nie widzicie, ale jak tradycja koszulę mam ubraną już, kulturalnie ładnie, no ale te, wy tego nie widzicie, bo kamerki nie ma. Stream świąteczny też się pojawi, ale to za dokładnie za niedługo, no bo premiera była, ale niestety musiałem ją usunąć, bo się nie wyrobiłem z czasem i znajdę najwyżej kolejny. Dajcie mi chwilę, bo ja teraz szukam Żelaza, tylko gdzie jest żelazo? O, jest, dobra. Właśnie, ciekawe jak zombie wyglądają. Moby w sensie. Gdzie są moby? A, normalnie. Myślałem, że jakoś inaczej. Próg lajków na ten odcinek, myślę, że z piętnaście łapek w górę i wbiję odcinek z C S A jeden na jeden. Tak samo konkursik będzie, tak jak obiecałem, to jeszcze go nagram. Z okazji właśnie wbicia trzystu subskrypcji ma być konkurs, tak jak obiecałem. Do wygrania tam będzie Paysafe Card. Także osobno będzie odcinek z konkursu, osobno ten wpadnie z Survivala, no i Fortnite, nie? No to wtedy jak już, no to wyślę wtedy Fortnite'a i konkurs na Paysafe Carda z okazji trzystu, wbicia trzystu subskrypcji. Pole-, polecam oczywiście wyczekiwać odcinka. Wesołych świąt wam wrzys-, wszystkim życzę. Opłatkiem z wami się nie połamię, no bo nie mam jak. No ale w, kom- w komentarzach możecie mi napisać życzenia, będzie mi bardzo miło, nie? A wtedy przypnę serduszko i odpiszę też na komentarze. Tak samo polecam wbić na Discorda, który się, który jest w opisie kanału, bo wbijamy tam sto osób. Jeszcze nam trochę brakuje, kilkana-, w sensie trochę, kilkanaście osób brakuje. Także wbijamy i weźmiemy jakąś współpracę z kimś, żeby było więcej osób, więcej widzów i ogólnie wiadomo o co chodzi. Ja miałem kilof zrobić i nie zrobiłem dalej kilofa, to jest... Ja się bardziej zajmuję gadaniem niż właśnie tym, co mam robić w odcinku. Napisać możecie w komentarzach tak samo, czy wam się spodobał ostatni odcinek, akurat z Survivala Przygody jeden dwadzieścia jeden kropka dziesięć. Tak samo przypnę serducho, dokończymy sobie to tutaj. Okej, jeszcze farmę musimy dokończyć tam, z tego co pamiętam. O, tu jeszcze musimy dać sufit. Także co, timelapsik. No i jesteśmy po timelapsie. Wykopaliśmy to, teraz jeszcze musimy zrobić ten sufit. A tu akurat już będzie szybko. Tak samo montażysta, też ci życzę wesołych świąt, <laughs> żebyś dalej dla mnie montował. Dużo zdrowia, no bo to jest też najważniejsze. Smacznego obiadu wigilijnego, połamania się opłatkami z rodziną. No i czego sobie zapragniesz, nie? Jeszcze nam trochę brakuje akurat. Coś tam się tłuce w tle. <laughs> Przepraszam bardzo was.
Dobra. Tu się jeszcze przepala, tu się może przepalać. My sobie pójdziemy jeszcze dokończyć farmę, którą nie dokończyliśmy w ostatnim odcinku. Biegniemy. Okej. A nie no, tu moglibyśmy trzcinę w sumie dać. Trzcinę. Okej. Mamy trzcinę tutaj? Gdzieś mieliśmy. Candy Cane chyba to był. Tak mi się coś zdaje. Albo nie Candy Cane? Hmm. Nie mam pojęcia. Trzcina? Chyba że trzcina normalnie wygląda. Mm, nie, nie ma. Okej, dobra. Cyk. I cyk. Dobra. W miarę dobrze skminione. Także spoko. Tu można sobie dać kolejne drzwi. I tu sobie możemy dać skrzynki, nie? Myślę, że tak. Tak będziemy musieli tam jeszcze skminić taką miejscówkę. Okej, tylko drabinkę sobie zrobimy. O, i tu bym sobie jakiś taki balkon jedną, tylko że to musiało dobrze wyglądać, tylko że to skminić to tak raczej dobrze nie będzie. Jak już to byśmy musieli wejście zrobić tutaj. Zależy dokąd to idzie, no bo jak to idzie tu... Czekaj, tu mamy raz, dwa, trzy, cztery. Tu mamy cztery. Okej, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Czy praktycznie na takim rogu byśmy mieli te te te. Okej, tu możemy dać, tak? Tu sobie to tak zrobimy. Wykopiemy se, tylko najwyżej timelapse i wracam do was, jak to wykopię, nie? Także, także, ta, także timelapsik. Dobra, jesteśmy po timelapsie. Tyle praktycznie zrobiliśmy, resztę dokończymy w kolejnym odcinku tutaj. A jak na razie to idziemy jeszcze sobie, prześpimy się i ten. Pójdziemy do wioski, zobaczycie jak wioska wygląda tam, zależy która. Do drugiej chyba pójdziemy wioski i zobaczycie jak ona wygląda. Jeszcze tam obkradniemy i tam zakończymy odcinek dzisiejszy. O, tu widzicie, fajnie to wygląda, choinki takie, bałwany. Fajnie to wygląda, szczerze, mi się to podoba. Napiszcie w komentarzach, czy wam się podoba tekstur pack specjalnie na ten odcinek zrobiony. Jakieś, jakieś małe prezenty takie.
Rzeczy, choinki, bałwany. Ładnie to wygląda, no nie powiecie, że nie. Także w- powiem wam, widzowie, tak, wyczekujcie kolejnych odcinków. Tych dwóch, co zapowiadają się już, czyli konkurs tam na PaySafeCarda. Nie zdradzę wam za ile, ale mniej więcej od dwóch dych do, do stu złotych. Także do stu złotych, sto złotych, jeden ciul. No i tak jak nie wiem, czy wspominałem, ale zostawcie łapeczkę, suba oraz dzwoneczek. Oraz tak samo komentarz. Wtedy was nie ominie żaden odcinek. Już tak się marnie dzisiaj czuję, że nie wiem, co mam gadać. Jak to powiedział Enduro, o ja pier... Jak to powiedział EnduroOski, kto nie zawalczył, ten to nie jego wina. Ała. Ała. Ty, bo ja mam dwa serduszka. Dwa i pół. Jeden, jeden i pół <laughs> serduszka. Ciekawe, jak wioska wygląda. No, powiem ci, że ciekawie, nie? Ciekawie. Tyle tu jest bałwanów. Coś tu jest. Halo, witam. Dzień dobry. Nie ma nic. Na razie. Tu coś jest. Nie ma. Nie ma nic. Tu. Siema. <laughs> Co to jest? Skrzynka? Ale zbugowana. Zbugowana skrzynka, lol. Tak mi się coś zdaje, że ten teksturpak trochę jest niedopracowany. Chociaż kto wie. O, kocioł sobie weźmiemy. Witam. Co to jest? To torch, lol. Bierzemy kocioły, yo. No co? Hmm, hmm, no. Święta są. Się przygotowywujcie na Wigilię, a nie. Jeszcze sobie to pozbieramy. W miarę coś tam jest takiego. Ładnie to wygląda. Także co, widzowie? Życzę wam wszystkim wesołych, spokojnych świąt. Ja się z wami żegnam. Nie zapomnijcie o subskrypcji tego kanału, łapeczce w górze, komentarzu oraz wbiciu piętnastu łapek w górę. A będzie kolejny odcinek z C S K akurat, z jeden na jeden. Także ja się z wami żegnam. Wesołych świąt wam życzę i pa pa, na razie, siemanko.